Witajcie, kochani.
Dzień dobry.
Witajcie w Holandii, witajcie na nowym podcaście, który nagrywamy dzisiaj i wrzucamy wam dzisiaj od razu. Zrobiłam wam szybkiego live'a i wam powiedziałam, że będziemy podcast wrzucać, więc ogarnęliśmy ekipę poza dom i jesteśmy sami z psem i możemy do was pogadać.
Wyprowadzili się. Mamy spokój trochę.
Tak, ciężko jest w ogóle nagrywać, jak jest tak pełna chata.
Jak jest tak też małe mieszkanie, a tyle osób.
Tak. Ciężko znaleźć ten kącik do nagrywania, dlatego moje filmy nagrane tutaj są dosyć chaotyczne. No i tutaj po nas łazi pies i tak dalej, i tak dalej, wiecie, dzieje się.
Normalne życie.
Darku, jak się czujesz w Holandii po kilku latach niemieszkania?
Wiesz co? Ile nie mam? 10 lat?
Nie no, mniej. Z 8 lat nie mieszkasz w Holandii. Z 9.
Nie więcej, Karolina.
Z 8 lat. Z 9.
W 2014 to...
9. Kiedy założyłeś firmę?
W 2014 pod koniec.
W 15 chyba, tak?
Tak, w 2014 pod koniec, więc będzie zaraz 10 lat w tym roku.
Jak nie mieszkasz w Holandii.
Tak.
No i co? No i co?
Jakoś nie dostrzegałem tych rzeczy, które się nie zmieniły, czy lub się zmieniły. Oczywiście jak mieszkamy w jednym miejscu cały czas, to nie dostrzegamy takich rzeczy, ale jak wyjedzie się na dłuższy okres, nawet na miesiąc, dwa czy trzy i się wraca w to samo miejsce, to nagle widzę, że kompletnie nic się nie zmieniło na pewno.
Tak, czas się zatrzymał.
I dlatego myślę, nie chciałbym tu zamieszkać po raz kolejny.
No, jest tak trochę... Tak rozmawiamy sobie właśnie o tej Holandii, oceniamy sobie wszystko.
Tak zacofanie jest.
Nie, może nie zacofanie, ale właśnie czas się zatrzymał. Polska poszła do przodu pod wieloma względami i nie ma progresu żadnego.
Nie ma takiego progresu.
Taki postkapitalizm w takiej, wiecie, wersji właśnie, że wszystko starzeje się, dzieje. Tak działa ta Holandia.
Tak trochę zdziedziała. Albo była zawsze zdziedziała, a...
Nie była właśnie. Bo jak przyjechałam tu 10 lat temu prawie, to zrobiła na mnie wrażenie.
Nie? To myślałeś, że jest wow, nie?
Wszystko było nowoczesne. My chcieliśmy tu zamieszkać w ogóle, bo wszystko było nowocześniejsze niż w Polsce, takie trochę lepsze pod wieloma względami, a teraz u nas zrobiło się po prostu fajniej. Jest po prostu fajniej. Nawet Holendrzy znajomi, którzy przyjeżdżają do Polski, to mówią, że lepiej się czują teraz u nas, że i cenowo, wiadomo, w Polsce jest taniej, ale że jakby za cenę dostają o wiele lepszą jakość. Ja już mówiłam też na live'ie, że
Ale Holendrzy też jeżdżą robić zakupy za granicę. W sensie w Niemczech.
w Niemczech, no albo gdzieś tam w Belgii. Ale co chciałam powiedzieć, że i pod kątem, nie wiem, żywności na przykład, czy kosmetyków, to są takie, wiecie, działy tylko.
No kosmetyki na przykład.
Jesteśmy totalnie do przodu.
Kurczę, no weź co teraz pójść do jakiegoś takiego hebe. Nie ma tego takiego czegoś tutaj.
Nie.
I tak samo, nie wiem, jeżeli chodzi o żywność, wiadomo, jest tutaj wiele narodowości, więc jest ta żywność taka z różnych krajów, ale u nas jest i świeższa jest ta żywność i taka lepsza jakościowo, mam wrażenie.
Ta różnorodność?
Nie widzisz tego?
Nie wiem, ja jak do żywności nie mam się co przyczepić.
Nie? Ja jakoś tak widzę.
Uważam, że jest spoko.
Myślisz, że Holendrzy czytają składy? Myślę, że nie.
Myślę, że nie.
<laughs> Na pewno nie.
Jedzą dużo toksycznych rzeczy, szczególnie chemiczne naleśniki, którzy są przyzwyczajeni
Chemiczne naleśniki.
do dużo gotowych produktów.
No, do wielu.
Ale to prawie wszystko masz gotowe, jakbyś chciała.
Aha, tak jak w UK. Ale wiesz co, widzowie, którzy są w Anglii, może nie w Anglii, czekaj, kto mi pisał z Niemiec, z Francji, pisali dokładnie to samo, z Belgii, że dokładnie to samo widzą, właśnie, że w covidzie wszystko się zatrzymało i w ogóle już nic nie poszło do przodu, że wszystko po prostu zaczęło tak marnieć.
Może to wynika... Ale może to wynika z tego, że tu dużo osób mieszka samemu i no nie kalkuluje się, żeby gotować wielkiego obiadu, wiesz, dla samego siebie.
A nie o tym mówię, mówię ogólnie o jakiejś takiej świadomości społecznej może, o jakichś takich wymaganiach <laughs> społeczeństwa w stosunku, wiecie, wiesz, bo jak nie ma wymagań, to wszystko jest tak, jak było, nie? A u nas mam wrażenie, nie chcę mówić, że Polska jest najlepsza, bo wiadomo, że też nie zawsze jest kolorowo, ale mam wrażenie, że u nas rzeczywiście ta jakość wszystkiego jest lepsza. Idziesz do galerii, idziesz do, nie wiem, kawiarni, wiesz, o co chodzi?
No tak, galerie robią takie, wiesz, wrażenie.
Nawet do kawiarni głupiej u nas wchodzisz, to masz takie, masz wow, masz fajne ciasta, masz fajne...
Wow. I ludzie są bardziej wymagający.
Tak, ludzie są właśnie, ludzie tak, są krytyczni bardziej, nie?
No, ktoś napisał ostatnio w komentarzu, że Holendrzy śmieją się bardzo z innych narodowości, też z Polaków, że są do tyłu i w ogóle, a nie zdają sobie sprawy, jak to jest na przykład.
Czemu? Tak. Szczególnie jak przyjeżdżają do nas, no.
Jak jest na przykład, nie musisz jechać do Warszawy, ale do Gdańska, do Wrocławia.
Ale nasi znajomi jeżdżą do Radomia stąd, tutaj Holendrzy, i oni są w szoku.
I
Nasz kolega Holender powiedział, że jak wchodzi do pierwszej lepszej galerii małej w Radomiu, który nie jest jakimś wielkim miastem, to on o wiele lepiej się czuje i robi to na niego wrażenie i że dziecko zawsze ma miejsce, gdzie się pobawić.
właśnie o to chodzi, że oni mają problem z tym, że nie mogą znaleźć miejsca dla dziecka.
Nie ma kącików dla dzieci, nie ma.
Nawet w restauracji.
Nie ma. Bardzo rzadko. Jak jest, to jest dziadowskie bardzo.
I właśnie teraz chcieliśmy gdzieś zjeść i po prostu znaleźliśmy jedno miejsce, gdzie jest dla dzieci jakaś atrakcja, ale tak naprawdę musieliśmy wyjechać do innego miasta.
Tak. Wiecie co, byliśmy też w takiej sali zabaw.
Pół godziny drogi.
No wiadomo, u nas te sale zabaw są wszędzie, i lepsze, i gorsze.
Ale powiem wam, że tak, co mnie zdziwiło, że w sumie taki trochę syf, że wszyscy biegali, niektórzy w butach, niektórzy nie w butach. Te dzieciaki, tam rzeczy były pourywane, te wszystkie liny były pourywane w niektórych miejscach. Nie było tam specjalnie czysto i rodzice łazili, wieszcie, nikt tego nie kontrolował, każdy robił co chciał. <laughs> To dzieciaki ryczały, nikt na nie nie zwracał uwagi w ogóle. Nie było takich, wiesz co, nie było animatorów, nie było animatorów.
No trudno to ogarnąć, tak wiesz.
U nas zawsze są animatorzy, zawsze są osoby, które chodzą, patrzą na te dzieci. Na takich dużych salach zabaw. Były urodziny i totalny chaos panował na tych urodzinach. Widziałam, kilka było urodzin i tak porównując, bo my teraz dużo chodzimy po tych urodzinach.
Ale też chodzi o to, że jak są te urodziny, przynajmniej jak my chodzimy na urodziny, to jest tak, że rodzice też przychodzą na te urodziny, siedzą z innymi rodzicami i sobie rozmawiają.
Mhm. Tak. Mhm.
A to było tak, że jest tylko jeden rodzic i same dzieciaki i one są, wiesz, pozostawione same sobie.
Tak, one są dosłownie pozostawione. Co mnie zdziwiło jeszcze w Holandii teraz, to jest totalny brak czapek i rękawiczek. Teraz widziałam dziecko przez okno na...
Bo ludzie są zahartowani, Karolina.
Wiem, dziecko na sankach było, słuchajcie, ojciec ciągnie, ojciec bez czapki, dziecko bez czapki, rozpięta kurtka, są 2 stopnie.
No ale nie jest jeszcze aż tak źle.
2 stopnie są, kochanie, to jest zimno jak na Holandię.
Czekaj, zobaczmy dokładnie.
2 stopnie, bo dzisiaj z widzami pisałam, gadałam. I słuchajcie, bez rękawiczek.
4 teraz aktualnie.
No to przepraszam, 4 stopnie, 0 rękawiczek, 0 czapki. Kurczę, nieźle. No może są zahartowani, oni może mniej chorują, nie wiem, czy chorują tak samo.
Myślę, że tak samo chorują.
Wiecie co, w ogóle z koleżanką też gadaliśmy, powiedziała, że puszcza syna normalnie takiego podziębionego z stanem podgorączkowym do szkoły chodzi.
Co? Do szkoły, tak. Co mnie dziwi, w sensie dziwi, kiedyś jakoś nie zwracałem na to uwagi, to ta służba zdrowia i dostęp do leków.
Mm. Mm.
Myślę, że u nas to jest wszystko tak przyspieszony ten proces, oczywiście mówię tutaj, jeżeli mówimy prywatnie, przyspieszony ten proces dostępności czegokolwiek, dostania leków, się na jakąś wizytę, badania.
Tak.
Przecież kurczę, możesz iść w Warszawie, w jeden dzień mogą mi zrobić wszystko, nawet tomografię.
Tak. No oczywiście trzeba zapłacić. Trzeba mieć na to kasę, trzeba mieć ten, jeżeli ktoś ma kasę, to ale jest to możliwe.
No ale tutaj nie dostanę jakichś leków.
Ale tutaj też jest prywatne.
Ja bym chciał teraz leki, to kurczę, zanim mnie pani pielęgniarka zdiagnozuje najpierw, zanim lekarz.
To dopuścić cię do lekarza. Tak.
O, to jest smutne, po prostu to mnie przeraża tutaj.
No.
Nie mógłbym się odnaleźć. Tym bardziej, że wiele razy jechaliśmy z córą, no jak się przewróciła albo jakiś ból brzucha czy coś, więc od razu trafisz do lekarza.
Ja pamiętam, że twoja mama od razu, ale twoja mama chciała ostatnio, znaczy jakiś czas temu iść do laryngologa i w ogóle jej nawet pielęgniarka nie dopuściła do tego laryngologa. Ja mówię do niej, no musisz po prostu skłamać, że po prostu tak cię boli, że już nie aż tak źle.
Jest aż tak źle, tak.
To tak jak dziewczyny w Anglii mówiły. No słabo, powiem ci, słabo z tą służbą zdrowia, że u nas jest troszkę do przodu. Tak samo jak oceniasz dentystę, prawda? Jak chodziłeś tu do dentysty w Polsce.
Tak, że dentysta, jeżeli macie jakiś ząb, który wygląda źle i chcesz go poprawić, to dentysta mówi, nie, to nie jest do końca konieczne.
<laughs> Nie musisz, to pochodź sobie, tak, wiesz, pochodź sobie.
Nie musisz tego robić. Nie, jak cię nie boli, to nie robimy go.
Tak, i w ogóle tak nawet jak brzydko wygląda, to może.
Ostatnio moja mama nawet mówiła, że chciała wybielić zęby, a dentysta mówi, nie, to nie jest konieczne. O co chodzi w ogóle, o co chodzi?
A słuchajcie, żeby dentysta zniechęcał, to jest niesamowite, bo u nas zachęcają do zabiegów.
Ale to też jest inna opcja, bo wiele osób ma dopłacone do ubezpieczenia dentystę.
Mhm.
I jakby to pokrywa z twojego ubezpieczenia.
Mhm.
Więc może niektóre rzeczy, wiesz, są niepokrywane z ubezpieczenia i musisz za nie sama zapłacić.
Dlatego zniechęcają. Dobra, narzekamy, ale co w takim razie.
No nie wiem. No nie no, trzeba trochę ponarzekać.
Chcesz jeszcze ponarzekać, ale powiedz mi, co w takim razie tutaj, co jest fajnego, co ci sprawiło tu radość, do czego z przyjemnością wróciłeś.
Co jest takiego dobrego?
Nie mów, że frykadelki, bo <laughs> zwariuję.
Frikadelki z cebulką i keczupem. Wszystko z frytury. Nie, ja myślę, że kurczę, ludzie są inni.
Mhm.
Kompletnie. Z jednej strony mniej interesują się innymi osobami. Wiadomo, że sobie plotkują, jakieś głupoty, imprezy, ale chodzi mi bardziej o to, że są też życzliwi na ulicy. Są jakoś uśmiechnięci.
Uśmiechają się, uśmiechają się.
Nawet przejdziesz ulicą, zagadasz do kogoś, to ta osoba jest bardziej otwarta. Wiadomo, że zdarzają się przypadki, ktoś ci powie, nie mam czasu i dalej, ale u nas to w życiu do nikogo nie zagadasz na ulicy.
Ale powiem ci, że teraz mam troszeczkę i w Polsce, i w Holandii łatwiejszy motyw do zagadywania, bo idę z psem. Więc wczoraj zagadałam do takiej młodej dziewczyny, szła sobie z takim fajnym pomeranianem, pomponikiem takim fajnym i tam sobie nasze pieski na siebie tam, wiesz, szczekały. I sobie zagadałyśmy. I w Polsce też, jak idę z psem, no to już masz psiarza, no to już jest jakiś taki, wiesz, albo ktoś podchodzi do ciebie, bo pies, albo dzieckiem, bo jest pies i tak dalej, albo jak masz dziecko.
Kontakt, albo z dzieckiem, o.
Ale tak, jest tutaj na pewno, w sklepie to zauważyłam, sympatyczniej, jest sympatyczniej, ale tak, jeżeli chodzi, nie wiem, o obsługę w restauracji, to jest dokładnie tak samo.
Tak, ale ja mam wrażenie, że tutaj ludzie bardziej na luzie żyją.
Identyko. Troszkę bardziej na luzie. Trochę mniej się może przejmują. Nie wiem.
Myślę, że nie no, na maksa są wyluzowani tutaj.
Mhm.
Widzę, że też nie ma tego problemu pieniądza. W sensie może jest ten problem pieniądza, ale nie jest aż tak dostrzegany.
Nie no, narzekają na kasę. Tak.
Może przez te zasiłki?
Może i tak, nie wiem. Jest na pewno, jest to temat, ale nie jest to taki temat, że oni są nadal pozytywni, o tak. Mimo wszystko.
Tak, no ale są pozytywni.
Nadal jest okej. Dla nich najważniejsze, żeby pojechać na te wakacje raz w roku i to już jest.
I nie mówi się tak dużo o polityce, jak u nas w kraju.
No nie, to absolutnie się nie mówi.
U nas temat polityki jest pierwszy.
W ogóle u nas. Tak, u nas temat polityki, a u nich nie ma tematu polityki. U nich jest temat z gwiazdy, plotki.
O ja w kółko, ile można gadać o tej polityce?
No ale wiesz, dużo jest zmian u nas, no to nic dziwnego.
Ja rozumiem, ale zawsze będą, więc ja jestem właśnie tą osobą, która już ma dosyć tej w kółko tej polityki.
<laughs> Zawsze będą zmiany.
Chcę, żeby oni tam już dobrze to zrobili a nie w kółko.
No.
Tak nie mam na to żadnego wpływu.
Tak, to prawda.
Poza głosowaniem.
No słuchaj, poza głosowaniem.
Nie, nie ma, teraz już nie ma.
Wiesz, co mi się podoba jeszcze w Holandii? Podoba mi się jednak ta architektura I to zagospodarowanie przestrzenne.
O, to jest jeden plus, który mi się podoba.
Widać to. Bardzo mi się to podoba.
To są właśnie te jednakowe budynki i tego nie brakuje w Polsce. Nie czaję po prostu, wiem, może wy tak macie, mieszkacie w jakiejś małej miejscowości, macie zielony albo pomarańczowy dom. Nie czaję w ogóle. Nie czaję, kto to wymyślił, kto to robił. Czy to wasza mama, tata? Gdzie wy byliście w tym momencie, jak oni wybierali ten kolor elewacji budynku?
Fioletowy, majtkowy kolor tak zwany.
O co z tym kolorem chodzi w ogóle? To trzeba mieć naprawdę... Nie znać. To trzeba po prostu się nie znać i wybrać ten kolor. Nie rozumiem tego. Ja po prostu tego nie zrozumiem nigdy. Dlaczego nikt nie wybierze na przykład czerwonej cegły, białej, czarnej, szarej, bo chcę trochę koloru, ale niech ten kolor doda zielenią, a nie majtkowy zielony.
Szarej. Ostatnio widzieliśmy taki piękny przy drodze, jak jechaliśmy, taki jasnofioletowy, taki lila.
O Jezus, no straszne.
No.
W ogóle ani to nie pasuje do dachu, ani do okien, ani do otoczenia.
Ani do niczego. No. I się wyróżnia.
Więc jak będziecie mogli, rodzicom powiedzcie, żeby to zmienić jak najszybciej.
Albo <laughs> tak.
Jeżeli mają kasę i akurat mogą sobie na to pozwolić. No straszne to jest, straszne. I wszyscy powiedzą wam, że jest piękne, to jest po prostu beznadziejne. Ja wam powiem od razu. Ten kolor jest po prostu beznadziejny i brzydki.
Darek, architekt.
Ale jak im się podoba, to nie znaczy, że wszystkim musi się podobać, bo to nie jest takie coś, że w domu sobie ścianę na zielono pomalujecie, ale wiecie, to wszyscy to oglądają.
Tak, zagospodarowanie przestrzenne tutaj jest takie, wiecie, że osiedla są identyczne, jakieś tam normy są utrzymywane. Oczywiście każdy w ogródku może mieć co chce, ale rzeczywiście z zewnątrz, architektura zewnętrzna ten.
Ta architektura zewnętrzna jest taka jednolita.
Powiem wam, że jedyne, co mnie tak smuci, że niektórzy, ale to w UK jest to samo, że niektórzy mają taką betonozę przed domkiem, że mają te domki, mają te ogródki, no tak, albo po prostu nie mają tego gustu, czy że nie mają jakoś to fajnie przemyślane, tylko rzeczywiście wylany ten beton i tam nic nie ma i jakieś tam krzesło stoi, no nie?
Bo nie mają czasu, żeby się tym zajmować.
Ale dużo, dużo jest fajnych tych ogródków, dużo jest fajnej zieleni. Powiem wam, że dużo teraz nawet tutaj w okolicy u nas kanałów budują.
Mi się też podoba to, właśnie chciałem nawiązać do tej wody, nie chciałem ci przerywać, że jest bardzo dużo wody, fajnie to wygląda, ale też, że jest egzekwowane, jak ktoś ma bałagan.
Fajnie to robią. Mhm.
Typu na przykład tu w bloku, że ktoś nie umył okien i naprawdę się mówi do niego, proszę, prosimy o umycie okien.
Mhm.
I w Polsce może też jest tak, że zwraca się uwagę na jakieś elementy, ale nikt tego nie egzekwuje. Mam wrażenie, że każdy ma syf na podwórku.
Mhm.
Wiadomo, że jeden nie ma kogoś na przykład do pomocy, albo są osoby starsze, no, że nie każdy ma taką samą sytuację, tak? Ale nieraz są naprawdę po prostu straszne te gospodarstwa i domki, ogrody, że nikt się tym nie zajmuje i nikt tego nie egzekwuje.
Mhm.
I że to jest słabe, bo na przykład ty możesz się starać, wszyscy dookoła mają to gdzieś i jesteś taką bezradną osobą na koniec.
No bo to jest twoje, nikt ci nie może wejść, nikt ci nie może... No. Wolność Tomku w swoim domku, możesz mieć co chcesz w swojej chałupie.
No możesz niby co chcesz mieć, ale miej w środku, a nie na zewnątrz, żeby innym nie przeszkadzać.
No. A podobno Holendrzy tutaj na siebie donoszą. Ktoś mi na live wspomniał, że jest jakaś apka, <laughs> gdzie Holendrzy właśnie niby tacy są luźni i w ogóle, ale w twarz ci nie powiedzą, a doniosą.
Aplikacja jest. Ja się z tym nie spotkałem ile razy, nawet ostatnio jak tutaj byłem, była za głośna muzyka, przyszła sąsiadka, powiedziała, nie przyjechała policja, tylko po prostu ludzie sobie mówią wprost.
A miałeś jakieś do czynienia z policją właśnie w czasie imprezy?
Że przyszła policja?
No?
Wiadomo.
Znaczy w Holandii.
Tak.
I co?
Powiedzieli, że trzeba być ciszej.
Aresztowali was?
Nie, spisali, że trzeba być ciszej. Nic takiego złego, no.
Ale czyli tak jak u nas. Mhm.
Nie trzepali od razu na jaki jest alkohol, czy są narkotyki, wiesz. U nas to od razu do domniemania, wiesz, bomby w domu są, ale nie, no, na luzie. Policja bardziej jest na luzie.
Tak, policja jest zdecydowanie na luzie.
Policja zdecydowanie, to jest większy szacunek ma ta policja tutaj niż u nas w Polsce.
W ogóle ich nie widać tak bardzo. Tak, zdecydowanie. Szkoda.
U nas jak ktoś jest policjantem, to jest postrzegany taki, że jest na przykład tym najgorszym.
To jest wyśmiewane.
Jest wiele, na przykład teraz nie, że bronię policjantów, ale chodzi o to, że to są tak samo spoko ludzie jak i my, jak i urzędnicy, ale znajdują się tacy właśnie cięci policjanci, którzy często są ujmowani na jakichś filmach albo na, wiesz, przypadkiem nagrany.
Obywatele. W parodiach.
Ale tu tak bardziej na luzie są ci policjanci.
Tak, tak. Oni są bardzo oni pomagają.
Możesz się zapytać o drogę. Ja pamiętam, jak kiedyś byliśmy na imprezie, jak byłem dzieckiem.
Byłem dzieckiem. Byłem na imprezie, ale to brzmi.
No wiesz, 16 lat, 17.
Nastolatkiem. No to no.
Taki gówniarz, nie? I szliśmy z koleżanką, która była nawalona, opowiadałem ci tę sytuację, przytaczałem ją kilka razy, właśnie policja podchodzi do niej i się pyta, czy nas zna.
Aha.
Na przykład. Coś niespotykane, co nie?
No. Tak.
A raczej wątpię, żeby ktoś tak pomógł w Polsce.
Mm.
Chociaż teraz o, jakaś przyjechała kontener.
Co to oni robią? Śmieciara. Kontener.
Dobrze, ile gadamy, nie wiem, czy długo.
Nie wiem, czy długo. W każdym razie...
Ale powiedz mi, czy koniec końców chciałabyś się tutaj przeprowadzić do Holandii, bo naprawdę szukaliśmy tutaj mieszkań, oglądaliśmy wiele lat temu mieszkania.
No. Mhm.
Ceny się różniły diametralnie niż teraz.
Mhm.
A chciałabyś się przeprowadzić, czy nie?
Nie, chyba nie. Chyba już to mi minęło.
Ja też nie.
Powiem ci, że robiło to na mnie wrażenie wtedy właśnie. Lubiłam tu bardzo przyjeżdżać, że to taki lepszy kraj, takie lepsze życie, ale podoba mi się nasze życie, miejsce, w którym jesteśmy teraz i nie chciałabym nic zmieniać.
I mamy wszystko na miejscu i mamy fajnych sąsiadów.
Tak. To się liczą takie rzeczy. Sąsiedzi, otoczenie wasze, wasza zieleń, to jak się czujecie, to właśnie ten taki vibe, który czujecie.
Sąsiad.
Tutaj też czuję vibe, tu czuję, że jestem tutaj też w domu, tu się czuję bardzo domowo. Natomiast nie wiem, czy chciałabym zaczynać od nowa, bo to trzeba by tak zacząć od nowa. Wiesz, wszystko od nowa.
Wiesz, żebyś była taka tutaj, wiesz, musiałabyś pójść do sąsiadów zagadać, kim, że tutaj mieszkasz, bla, bla, bla. Ale wiesz, jaki jest fajny kraj, ja myślę. Dajcie znać w komentarzach, może wy znacie jakiś fajny kraj.
Do mieszkania?
Do mieszkania ja myślę, że to jest Hiszpania. I wiem, że ty zaraz powiesz, że tam jest za gorąco i w ogóle, ale Hiszpania, Karolina, to jest kraj.
Jest za gorąco. <laughs> Nie ma dla mnie gadki już. No bo ty myślisz o wakacjach, a widziałam właśnie takie TikToki.
Ja wiem, że człowiek lepiej żyje w kraju, w którym jest słońce, w którym jest ciepło. Człowiek jest taki, wiesz, cały czas witamina D, jest weselszy.
Ale wiesz co, widziałam ostatnio taką rolkę, osoba z Hiszpanii, która tam mieszka, nagrywała kilka lat, że Hiszpania nie jest takim rajem, jak nam się wydaje, bo nam się wydaje, tak, właśnie, że nie jest tak łatwo zdobyć pracę, jak nie znasz hiszpańskiego i w ogóle dla obcokrajowców jest trudno znaleźć pracę.
Do momentu, aż się tam zamieszka.
Po drugie, powiedział, że dla niego jest problemem to, że ludzie są młodzi, mało innowacyjni. Że tak jak ty masz znajomych, to każdy wpadnie na jakiś tam pomysł, a może by zrobić coś tam, a może by jakąś, wiesz...
A tam bardziej tacy...
A tam nic, jeżeli mówią, a nie ma pracy, nie ma turystów. I wiesz, i po prostu rozkładają ręce.
No tak, bo są nastawieni na to, tak jak jest w mniejszych miejscowościach czasem, że nikt nie wyjedzie do innego miasta znaleźć pracy, tylko mówią, a tutaj skończyły się żniwa, nie ma pracy.
Mhm. Na przykład. I oni mają właśnie w ten sposób, podobno Hiszpanie tak mają, napiszcie w komentarzach, jeżeli coś wiecie na ten temat, że to nie jest tak fajnie, że nie jest tak kreatywnie, nie jest tak, wiesz, a zróbmy coś, a tego, a tamtego.
A, no tak.
No, wiesz, o co chodzi, że tak jak że ty byś się tam źle czuł.
Mhm. Otwórzmy barbera, zróbmy salon, tutaj wiesz.
Zróbmy tak, sprzedawajmy lody, nie wiem, coś tam.
Tak, no.
No, o to chodzi.
Albo małą restauracyjkę.
No. Także wiesz, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Fajnie gdzieś wyjechać, tęsknisz, żeby gdzieś wyjechać. Jak wyjedziesz, to tęsknisz za domem.
Ja tęsknię za domem już teraz.
I cały czas tak jest.
Jesteśmy tutaj, nie wiem, z tydzień?
Chciałabym pojechać na działkę. Chciałabym teraz pojechać na działkę, zobaczyć, co tam jest.
Ja też.
Z drugiej strony jeszcze posiedziałabym tu. Z trzeciej strony dzisiaj przyjeżdża moja siostra, więc cieszę się, że zobaczę się z siostrą. Twoja mama ma podobnie. Trochę ma nas już dosyć, bo robimy jej tutaj taki trochę bałagan, będąc w tyle osób. Po drugie, później będzie płakać, że wyjeżdżamy.
Możliwe. Tak.
Później będzie narzekać, że jest sama.
A jeszcze zostajemy tydzień, więc jeszcze tydzień może ponarzekać na nas.
Tak, ponarzeka, że jest sama, bo tutaj coś zmieniamy, przestawiamy, nie wiem, dajemy, kładziemy swoje rzeczy, bo wiecie, jak jest tyle ludzi w domu, no to trudno.
Albo mówimy jej tutaj, tu trzeba posprzątać, tu trzeba to zrobić, tu to.
Tak, tutaj Darek mówi, trzeba zmienić żarówki, to nie może być taka żarówka, a to nie może być to na oknie, a coś tam. I każdy wprowadza swoje rządy. I to tak wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, tak mi się wydaje. Ale najlepiej czujemy się w domu oczywiście.
Ale ja robię też porządki organizacyjne, więc pomagam.
Fajnie jest, wiesz co, wyjechać gdzieś na tydzień, mam wrażenie. Bo tak trochę...
Nie no, tydzień, w 2 tygodnie to jest lepiej, bo wiadomo, że w tydzień się zaaklimatyzujesz dopiero.
Uuu, flaficzka wam weszła w kadr. Tak.
I już zaraz musisz się pakować, wyjeżdżać.
Podobno dobre
Pamiętaj, że też jedziemy kawał drogi.
wakacje powinny trwać 3 tygodnie. Słyszałam taką teorię. Nasza ekipa już wraca. Córka już wraca do domu, <laughs> więc będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy wam za dzisiaj. Krótszy dzisiaj, w przyszłym tygodniu może dłuższy nam się uda nagrać, co?
Na pewno.
Dajcie znać, co chcecie wiedzieć jeszcze o Holandii. Trzymajcie się. Pa, pa!